Karol! Pogotowie przyleciało!
Co?
Czy to policja?
Gdzie?
No tu polecieli!
Ja pierdzielę! Widzowie, w ogóle co z samolotem? No, samolot został sprzątnięty, ja przeżyłem, zostałem wybuch.
To policja! To policja chyba!
To nie policja, to helikopter medyczny.
Nie, to jest poszukiwawczy chyba.
No nie gadajcie, że tu jeszcze, kurde, będą... Poszukiwawczy? Nie.
Chyba tak. Tak, to jest grupa poszukiwawcza.
No nie gadaj, że tu jeszcze będą gdzieś lądo- lądować. Co tu się naprawdę wyrabia dzisiaj na odcinku? No dawno takiego odcinka nie było szalonego.
No co ty narobiłeś?
Ja narobiłem?
Ty, bo oni tego radiowozu szukają porzuconego, bo ja go tam porzuciłam. Chodź.
To moja wina?
Chodź, zobaczymy, czy o to chodzi.
No nie no.
Czekaj, ja to wszystko wyjaśnię im.
Halo, dzień dobry.
Tak, tego radiowozu, ja im wyjaśnię to.
Halo, halo. Co się dzieje?
Można lądować, lądować, ja im pokazuję znaki.
Co państwo szukają?
Jarek, ja oglądałam na tym, na internecie, jak to się znaki pokazuje do lądowania.
Do góry ręce, do góry ręce.
O tak o się pokazuje, ty, o tak o.
Do góry. O, bo radiowóz tu jest.
Znaki.
Co się stało?
Dobra.
Dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Czymś pomóc?
Pan jest z grupy poszukiwawczej? Proszę pana.
Szukamy radiowozu, ale już znaleźli.
Pijany policjant jeździł, przewracał się, proszę pana. Normalnie ja widziałam...
Ty, ale fajnie w tym helikopterze tu jest.
Gdzie jest policjant?
A kto?
Gdzie jest policjant?
Nie, ja nie widziałem, osobiście nie widziałem.
Yy, ja widziałam go ostatni raz w sklepie, jak kupował dwa i pół litra i mówił, że będzie to pił i na TikToka nagrywał.
A mam do pana...
Także nie wiem.
Mam do pana jedno pytanie. Yy, nagrałby pan TikToka, nagrałby pan TikToka z policjantem? TikToka z policjantem nagrałby pan?
Pana jestem policjantem.
Ale z tym chodzi o tego TikToka, że on pije ten alkohol.
A.
I on mówił, że on miał jakieś starcie z Menelem, że liścia mu strzelił Menel.
Mm, dobra, inaczej.
I że go badał alkomatem i że promil miał.
Proszę pana, ja nie wiem, co tu się dzieje na tej wiosce.
Halo, halo? Radiowóz znaleziony, radiowóz znaleziony.
<laughs> Się odpieprza widzowie na dzisiejszym odcinku, to są jajca naprawdę.
Policjanta... Nie ma Bartosza, nie ma Bartosza.
Długowłosego.
A zapyta się pan na centrali, czy szukamy długowłosego, czy krótkowłosego.
Ja wiem, kogo szukamy.
A, a jakie on ma włosy? Długie czy krótkie, proszę pana?
Dobra, dobra, ktoś tutaj podleci.
Tragedia.
Dobra, lecę szukać go dalej.
Do widzenia. Dobra, Janina, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, bo ja czekam na wizytę.
A brać radiowóz na podwórko?
Idź stąd, ja czekam na wizytę.
Wziąć, a wziąć radiowóz na podwórko?
No to na swoje podwórko możesz brać, na pewno nie na nasze.
A mogę na wasze, bo macie większe mm, pole manewru.
Nie. Nie powiedziałem ci.
To spier.
Ja się nie chcę mieszać. Ja się nie chcę mieszać twoje te.
To wszystko przez twojego Polska.
Przez twojego.
Do widzenia.
Tutaj jest twoje miejsce. Do widzenia. A ło, przyleciał i tu.
Proszę pana, ja panu pokazuję znaki, pan ląduje. Pan ląduje, proszę pana. Tutaj.
<laughs> Widzowie, co tu się odpieprza, naprawdę.
Tu.
Co tu się odpierdziela? Poleciał tam, o, dalej, zobaczcie. Krąży, tu krąży ten helikopter.
No nie, no jeszcze tu mnie będzie w krowach lądował.
Proszę pana, znaki pan pokazuje, tu!
Proszę pana, no co pan tu latasz mi tu?
Pan ląduje tu w stawie, tu człowieka topili.
<laughs> No nie, no widzowie, jeszcze na dachu mi wyląduje. Nie, to tu się zgłoszę do prokura... Do prokuratury. No nie, no on mi ląduje, widzowie.
O, proszę pana, tu ja panu pokazuję znaki.
Wyraziłem na to zgodę? No nie, no toż ten dach się zarwie, on tu za...
Tutaj.
Wyląduje nie na dachu, to zgłoszę to do proku- pro- prokuratury. Proszę pana, wylądujesz pan na dachu, zgłoszę to do prokuratury.
Tutaj, proszę pana, tu. Tu.
Nie tu, tylko u ciebie na dachu. Jak już.
Proszę pana, tu.
O, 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 tutaj, tu, tu, tu na dachu lądujemy. Tu, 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 tu.
Karol, tam są sadzonki.
O! I stąd masz pan dobry widok.
Pana idealnie. Pan jest profesjonalistą, to widać pana z oczu panu.
Proszę pana, i co, widać coś? Gdzie może być policjant?
Pana na razie nic nie widać.
A nie zarwie się ten dach?
Proszę pana, ja gwarantuję, że go nie przetrzymuję.
Nie nasza sprawa.
O kur... Janina!
Uff.
Janina! Janina, ja go popchnąłem, ja go popchnąłem.
Narobiłeś problemów, Poltku.
O ku, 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 o kur...
Ale pan narobił.
Proszę pana, widzi pan?
Proszę pana, a pan miał...
Tak się kończy, tak się kończy lądowanie na dachu.
A miał pan zezwolenie na lądowanie tutaj?
Tak się kończy lądowanie na dachu.
To, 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 to.
<laughs>
To, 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 trzeba, trzeba, trzeba zadzwonić.
No trzeba zadzwonić, będziesz miał pan niezłe problemy, tyle panu powiem.
Zgłaszaj pan teraz do centrali, że pan nagrywał pol- TikToka z policjantem i piliście dwa litry.
<laughs> Te pańskie... Nie. Pańskie wygłupy tak się właśnie skończyły.
Znalazłem bo, bo Bartosza Długowłosego, pijany przejął helikopter i, i spadł z dachu.
<laughs> Przejął... Pijany przejął helikopter i spadł.
Dobrze, czekam, czekam na przyjazd.
Ja pierdolę, no nie wierzę w to, gościu, że tak... <laughs> Gościu, wiesz, że nakłamałeś teraz?
Dobra, yy, pani nic nie widziała, pan też
Nakłamałeś.
A wie pan, że my mamy to nagrane?
nic.
Mamy to nagrane.
Yy, usuńcie nagrania, proszę.
Proszę pana, to pan <laughs> wylądował tu i rozbił helikopter, a pan teraz na Bartosza Długowłosego kurde zwala? Że pijany <laughs> przejął helikopter?
Ale wy mówicie, że był pijany, ja tak też żebym zgłosił, to akurat go odnalazłem i, i wylądowaliśmy na dachu, przed, z, zabrał, no. Ja tu przybiegłem, mnie tu nie było, o, o, no i pięknie.
Oj, proszę pana. Albo się dogadujemy, zobacz, zobacz pan, o co mi chodzi. Albo się dogadujemy, widzisz pan, o co mi chodzi? Albo prawda wyjdzie na jaw.
Z tym.
Dogadujemy się, zobacz pan na ten gesty. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi.
O.
No.
Ja nie mam nic przy sobie.
Przelewem może być.
Nie mam telefonu.
To proszę pana, jest pan niezłej, czarnej dupie, panu powiem.
Dobra, czekaj, czekaj, ja znam triki. Wejdę tylko do helikoptera.
W czarnej dupie pan jesteś, tyle panu mogę na to powiedzieć.
Dobra, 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 upchaj ta mordę, oni przyjadą zaraz i będzie dobrze.
Proszę pana, po pierwsze to pan się wyra wyrażaj, bo będziesz miał pan niesamowite problemy przez to, co pan zrobił.
Idę na drogę, będę czekał na ludzi.
E, centrala, grupa poszukiwawcza z tej strony.
O kur... O kur...
Grupa poszukiwawcza, znaleźliśmy Wszystko rozbi rozbiłem się samolotem. Je z jestem z grupy poszukiwawczej. Ro rozbiłem się samolotem, niechcący.
Proszę wyjść! Napadli na mnie, napadli na mnie!
Niechcący rozbiłem się samolotem.
Ja pierdzielę. Nie, dobra, co tu się wyprawia? Ja umywam od tego ręce, nie mam czasu na to.
Najgorszy odcinek polskiej wsi.
Ucie... Uda mi się uciec, a nie mam broń!
To jest naprawdę, widzowie, najgorszy odcinek Polskiej Wsi, ja muszę tak to chyba nazwać ten tytuł. Bo to, co się tutaj wyprawia, to jest masakra. Jadą, jadą, co?
A, to, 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 ty, ty, wszystko.
To wszystko, tu jeszcze podpisik na dole pan złóż. Tu, na dole.
A, ja to tutaj, ło.
I jedno dla pana, jedno dla mnie i wsio.
Nie, żona, żona, żona będzie zadowolona.
O ja pierdzielę, Janina będzie. Dobra, jedź pan lepiej.
O takiemu coś, o takiemu coś kupiłem, żona będzie zadowolona, ło.
Jedź pan. Dobra, jedź pan!
Do widzenia!
Do widzenia! Jedź! Janina. Janina, chodź! Janina. Janina! Janina! Janinko, chodź, coś ci powiem. Janina, nie biegnij za gościem, chodź, no wytłumaczę ci coś, no kobieto, no. Zatrzymaj się tu, idę za tobą, biegnę za tobą. Chodź tu, staniemy. Co, czemu, co, czemu za gościem biegłaś? Tłumaczysz mi, bo cię nie słyszę.
A, czyli wszystko, co mówiłam, ty nie słyszałeś.
Nie.
Pytałam się go, czy chce płonąć, czy chce się topić w stawie, czy przebić mu oponę, ale po prostu miałam tak jakby wyciszone e, gardło.
Okej. Ale słuchaj, Janina, czemu go goniłaś?
No, pytałam się, czy chce płonąć, czy chce topić się w stawie.
Nie, no ogólnie sprzedaliśmy Władimirca.
A,
Za dwadzieścia tysięcy. Władimirca za dwadzieścia tysięcy sprzedaliśmy.
za dwadzieścia tysięcy, tak?
No.
A ode mnie kupiliście za dziesięć, tak?
No i każdy zadowolony. Ty zarobiłaś dziesięć tysięcy i my dziesięć tysięcy.
Na moim Władimircu, tak?
No ty zarobiłaś dziesięć tysięcy i my tak samo. Na jednym ciągniku. Bo my daliśmy tobie dychę, więc, a sprzedaliśmy go za dwadzieścia, czyli jesteśmy też dycha do przodu. Ty tak samo jesteś dycha do przodu, bo sprzedałeś nam za dychę. I każdy jest zadowolony.
Mhm.
Porówno żeśmy zarobili. Nie?
Nie.
<laughs> Jak nie? Ale co kurnie?
Wiesz co? I właśnie na takich nielegalnych oszustwach, interesach wy się wzbogacacie i dlatego właśnie kupujecie nowe ciągniki i wszystko i dlatego was we wsi wyzywają.
Ale jakich, ale jakich, nie, ale jakich nielegalnych oszustwach interesach?
Właśnie dlatego. Za takie zachowania, za takie kłamstwa, oszustwa, swoją kochaną sąsiadkę oszukać, tak?
Ale to po prostu czysty biznes.
Tak okłamać, tak?
Eee, dawaj kasę za Poloneza.
Wiesz co? Dobra. W porządku.
Cały do klepania jest.
<laughs>
Zniszczyłaś nam Poloneza, ty masz czelność jeszcze mówić coś o oszustwach? Co chwilę nam coś rozpierdzielasz, ty masz czelność coś gadać, że my cię oszukujemy na jakieś pieniądze? Kobieto, ty spier!
Człowieku, weź zabierz ten helikopter ode mnie z podwórka. <laughs>
To nie jest mój helikopter, ja od niego umywam ręce. Będziesz ty się tłumaczyć na komisariacie, na policji. E,
Tak? Ty będziesz się tłumaczył.
e, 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 nie wchodź do mnie na... Janina, wyjdź z auta. Wyjdź z Poloneza. Dobra, widzowie.
Ej, drzwi otwórz.
Dobra, widzowie, muszę to załatwić ręcznie, dlatego muszę kamerę wyłączyć. Chodź, wyciągnę zaraz to.
Uuu!